Dzień dobry. Witamy Państwa w kolejnym odcinku podcastu Szkoła Wartości. Ja nazywam się Anna Bukowska, a moim dzisiejszym gościem jest Cezary Harasimowicz, pisarz i scenarzysta, który w Monnet International School miał okazję gościć już dwukrotnie. Czarku, cieszę się niezmiernie i bardzo Ci dziękuję, że przyjąłeś zaproszenie do naszego podcastu. Dzień dobry.
Bardzo mi miło, dzień dobry.
Pamiętasz swoje poprzednie wizyty w naszej szkole? Kiedy to mniej więcej było?
Tak.
Mhm.
Pierwsza wizyta była mniej więcej chyba dwa lata temu, a druga była jakieś dziewięć miesięcy temu, tak, tak, tak myślę.
Mhm. O których książkach?
O Mirabelce, ale też o... rozmawialiśmy o Biecie, o, o książce dla, dla dorosłych, o Elżbiecie Ficowskiej.
Mhm. Jakieś wspomnienia? Coś ciekawego się wydarzyło?
Bardzo miło jest. To jest taki, no tak sobie pomyślałem, że gdybym chodził do takiej szkoły, to byłbym chyba szczęśliwy. Chociaż ja do jednej szkoły chodziłem takiej, która była wspaniała.
O tym też za chwilkę porozmawiamy. E, no właśnie, bo dzisiaj chcę porozmawiać o twoim domu rodzinnym, szkołach, do których uczęszczałeś, wartościach i pasjach. Ale nie tylko. Zaczynamy?
Ale
Ale. No to wio. Co jest twoim motorem, motywacją do działań?
wiesz, ta niewiadoma, która jest za horyzontem. Wiem, że ten, ten jak już zaczęła się od tego, że skończyłem siedemdziesiąt lat, to ten horyzont jest coraz bliższy. Niemniej jednak ciekawi mnie to, co jest, co jest za nim. Nie tylko w sensie metafizycznym, ale również fizycznym, czyli, czyli jakie nowe projekty, jacy nowi ludzie, nowe książki, nowe opowieści. Ja mam teraz jakiś taki bardzo dobry okres twórczy. To znaczy oczywiście w moim, że tak powiem, małżeństwem twórczym jest, jest film. Ale film jest taką ciężką materią w realizacji, bo jest po prostu strasznie drogim przedsięwzięciem. Łatwiej napisać i wydać książkę. W tej chwili na przykład <laughs> piszę dwie książki naraz. To mnie nakręca.
Mhm. Codziennie piszesz, prawda? Codziennie pracujesz, z tego co pamiętam.
Tak, dzisiaj już odrobiłem swoją...
To już lekcja, lekcja, tak? Lekcja odrobiona.
Tak.
No to super. To będzie plusik w dzienniczku. E, a powiedz mi, jak było kiedyś? Jaki był Czarek w dzieciństwie? Grzeczny, spokojny? A może wszędzie było cię pełno?
Ja byłem, chyba byłem taki pół na pół, to znaczy yy, przede wszystkim byłem jedynakiem. Tutaj taką intymną rzecz zdradzę, że jestem szóstym udanym dzieckiem mojej, mojej mamy, dlatego że był konflikt serologiczny i mama pięć razy <clears throat> roniła, także ja jestem wyczekanym dzieckiem. Do tego stopnia, że prawie przez całą ciążę moja mama leżała w łóżku, żeby nie poronić. Więc ja jestem nierozpieszczony.
Właśnie chciałam zapytać, czy byłeś rozpieszczony w związku z tym?
Nie, nie byłem rozpieszczony, ale byłem bardzo kochany. To, to znaczy nawet ten nadmiar miłości mi w pewnych momentach uwierał, dlatego że jestem chłopakiem i, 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 i taka...
To za, za dużo ciepła, za dużo bliskości, tak?
Za dużo, tak, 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 tak.
Czułości. Mhm.
Czasami jak wracam myślami do tamtych chwil, to, to czuję taki wyrzut sumienia, że, że, że może byłem, nie potrafiłem tej czułości yy, odwzajemnić mo- mojej mamy.
Odwzajemnić.
Ale, nie, ale był to zimny wychów z paru powodów. Pierwszy powód to jest taki, że mama mnie sa- samotnie wychowywała, bo moi rodzice rozstali się, kiedy ja miałem pięć sześć lat. To jest jedna rzecz. Mama bardzo ciężko pracowała. Ja jestem ta, takim pokoleniem dzieci podwórka z kluczem na szyi biegającym. No, to już dzisiaj jest trudne do, do, do wytłumaczenia, o, o co to chodziło. To były dzieci rodziców, którzy ciężko pracowali i klucz na szyi to był klucz do mieszkania, żeby, żeby, żeby nie zgubić tego klucza.
Nie było domofonów, wchodziło się na, normalnie się wchodziło na klatkę, tak.
Nie było domofonów, tak, były, były, było y, bardzo hałaśliwe podwórko, jak, jak ul na, pszczół na wyroju. Y, do dzisiaj mam w uszach te, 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 te okrzyki mamusiu, a on mnie bije i takie, takie tam różne, więc ba, bardzo, no to ja jestem oczywiście y, boomers. To znaczy ja jestem rocznik, który był najliczniejszy dotychczas w ogóle od, od czasów powojennych. To pięćdziesiąty piąty rocznik, to był, to był najwięcej dzieci się urodziło, więc, więc nas było bardzo dużo na tym podwórku. Teraz jest to podwórko, stoi puste, nie ma żadnego dziecka. Yy...
A to były czasy, kiedy, kiedy można się było bawić na trzepaku, prawda?
Na, na trzepaku, w piaskownicy u nas była górka. Zresztą z tą, z tą górką są wspomnie, wspomnienia, które zresztą <laughs> ty akurat wiesz, o co chodzi. Ona jest usypana z gruzów getta.
Tak.
Bo ja wychow...
Pojawia się ta górka w Mirabelce.
Tak.
Tak samo jak ten chłopak z tym garnkiem na głowie.
Tak. Yy, No więc y, ja byłem i grzeczny, i niegrzeczny. Pamiętam, że mama czasami, mimo tego, że mnie kochała, to strasznie się wściekała na mnie.
A może właśnie dlatego, że cię kochała, dlatego się wściekała?
No nie, no oczywiście, oczy, o, oczywiście. Poza tym, poza tym potrafiłem, potrafiłem być niegrzeczny. Potrafiłem uciekać z kolegą z klatki schodowej na forty i, i, i nie było nas do, do późnej nocy. Potrafiłem przychodzić do domu z nosem rozbitym i zakrwawionym. Potrafiłem robić mamie niespodzianki takie, że na przykład obwiązywałem się jakimś gipsem i mówiłem, że no, udawałem, że nogę mam złamaną.
Udawałeś. Podcast Szkoła Wartości Monnet International School.